Witam Państwa w czwartej, ostatniej turze pytań debaty 2010. Tym ostatnim tematem będzie estetyka miasta. Mieszkańcy coraz częściej zaczynają porównywać Górę Kalwarię do sąsiednich miejscowości. Warka, Konstancin przebudowuje parki. Piaseczno wybudowało nowy rynek, Tarczyn wybudował nowy rynek. W zasadzie tylko w Górze Kalwarii tak troszeczkę, można powiedzieć, niewiele się zdarzyło. Co z zagospodarowaniem kosza? Co ze skarpą, no, która wygląda wręcz odrażająco w tej chwili? Jak poprawić estetykę Góry Kalwarii? Jakbyście Państwo mogli powiedzieć. Poproszę pierwszego o wypowiedź pana Dariusza Zielińskiego.
No temat bardzo istotny i powiem szczerze, że to, co nie powiedziałem w pierwszej wypowiedzi, że to jest taki cień tej kadencji, bo w tym zakresie rzeczywiście niewiele możemy powiedzieć o finalnych już produktach. Natomiast na pewno sukcesem tego jest, że jest przyjęty miejscowy plan zagospodarowania dla jednostki, dla terenu po jednostce. Pozwoli to w tej chwili, zgodnie z przyjętym kierunkiem wypracowanym wspólnie przez gminę i przez powiat, zagospodarować ten teren. Przykładem tego jest na ukończeniu dokumentacja techniczna na halę sportową i myślę, że w ten sposób będą tworzone kolejne obiekty na terenie jednostki. Jednostka musi być integralną częścią miasta i dzięki jednostce miasto też może nabrać nowego charakteru. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest sprawa zagospodarowania skarpy wiślanej, zresztą skarpy wiślanej, która jest prawnie chroniona. Natomiast co ja bym widział na tym terenie? Przede wszystkim widziałbym to jako jeden wielki park miejski, czyli ścieżki piesze, trasy piesze, ścieżki rowerowe, ścieżki dydaktyczne. I nie myślę tutaj tylko i wyłącznie o skarpie, ale również myślę o terenach skierowanych do Wisły. Jak gdyby miasto przybliżyć ku rzece. Bo być może mam taki pomysł na realizację kąpieliska z plażą miejską, z przystanią kajakową, tak żeby to miasto, te tereny, które są trudne do zagospodarowania, bo mówię prawnie są chronione, żyły dla mieszkańców. To jest sprawa, jeżeli chodzi o skarpę. Jest w tej chwili opracowywany program rewitalizacji miasta. Przyjęcie tego programu pozwoli ubiegać się o środki zewnętrzne. Nie tylko centrum miasta, ale tu również tereny spółdzielni mieszkaniowych chcemy objąć tym programem. Jest to potrzebne. Kolejnym takim elementem, który wymaga i zdecydowanie poprawiłby estetykę miasta, to oczywiście cała zieleń miejska. Skwery, trawniki, mała architektura. Te działania są konieczne. No, pierwszym takim elementem, zwiastunem i konkretnym finalnym produktem to jest skwer przy pomniku marszałka Piłsudskiego i w tym kierunku w ramach programu rewitalizacji odtwarzać kolejne obszary miasta. Druga sprawa, marzy mi się skablowanie głównych ciągów komunikacyjnych, głównych ulic. W tej chwili to, co jest na słupach energetycznych, telekomunikacyjnych, to jest szpetota. Trzeba wywrzeć wpływ na te jednostki, czy na energetykę, na telekomunikację i doprowadzić do skablowania tych urządzeń. Dzięki temu będzie można postawić piękne oświetlenie tych ulic.
Dobrze.
I tych działań oczywiście jest wiele. Tutaj jeszcze muszę powiedzieć o jednym, że wymaga również naprawy, może nie naprawy, ale większej konsekwencji i wymagań od służb, które podlegają między innymi nam, czyli tutaj jeżeli chodzi o naszą spółkę, jeżeli chodzi o utrzymanie czystości. Tu potrzebna jest konsekwencja, a myślę, że ta konsekwencja przyniesie efekty.
Podoba, przepraszam, pana Jerzego Kongla chciałem zapytać. Podoba się panu dzisiejsza Góra Kalwaria?
Więc ja powiedziałem, Góra Kalwaria ma jedno z najpiękniejsze położenie ze wszystkich gmin powiatu piaseczyńskiego i niewykorzystane to położenie. Na przykład piękna na tej skarpie za kinem jest taka wnęka, gdzie można by zrobić piękny amfiteatr. Natomiast, proszę Państwa, na to wszystko potrzebne są pieniądze. Natomiast
I zgoda konserwatora przyrody.
i różne przepisy stojące na przeszkodzie, ale to wszystko musimy pokonywać. Natomiast kasa gminy jest pusta. Nie dość, że pusta, to jeszcze dziurawa. Gmina jest zadłużona, więc skoro nie może być bogato, niech będzie chociaż czysto. Więc należy
A czy pan radny wie, ile jest gmina zadłużona? Jak pan mówi, że jest dziura i jest zadłużona?
Pani burmistrz, przepraszam, za chwileczkę, dobrze?
Słyszałem,
Przepraszam.
Odniesie się pani.
że jest to w granicach 50% budżetu, no, bo takich 50% budżetu.
Ilu?
50% budżetu.
Nieprawda.
No to pani burmistrz powie, sprostuje i ja wycofam.
To za chwilę tak, ale dajmy o estetyce troszkę powiedzieć.
No w każdym razie brak środków i wiem, że kryzys naprawdę na pewno nie minął i przyszły rok wcale nie będzie lepszy i kolejne również. Stąd zacząłbym od porządku, zacząłbym od siebie, czyli mamy ADM, mamy szkoły, mamy przedszkola. Potem może, nie wiem, łatwiej jest to zrobić zawsze na wsi, bo są sołtysi, rady sołeckie. No można wyjść, pokażmy, że my jesteśmy w porządku, u nas jest czysto, to inni do nas będą równali. To jest pierwsza sprawa. Kolejna, jeśli już nie skutkuje, no przecież mamy Straż Miejską, która powinna egzekwować dbałość o posesję. Kolejną już dalekosiężną sprawą, trzeba wkroczyć do szkół, uczyć tą młodzież. Proszę, ja kiedyś zwróciłem młodej dziewczynie uwagę, kiedy szła ulicą i paczkę po papierosach rzuciła. Ja mówię, przepraszam panią bardzo, coś pani zgubiła. A gdzie? Pokazałem jej. Odwróciła się i usłyszałem wspaniałą wiązkę. Potem już drugi raz nie ryzykowałem do nikogo. Ale tu trzeba zacząć od najmłodszych dzieci, pokazywać o dbałość o nasze miasto.
Musiała być bardzo młoda.
Tu bym zaczął, więc jak cię widzą, tak cię piszą. Pokazujmy sami, że można zmienić. Czysto być może na pewno w tym mieście.
Pani Barbaro, jak Pani uważa, ładne jest to miasto, czy raczej...
Ja uważam, że jest bardzo ładne, kocham ja, może być ładniejsze, na pewno. I chcę tutaj powiedzieć jedno, żeby miasto wyglądało estetycznie, to muszą tu zagrać dwa czynniki. Muszą również mieszkańcy z samorządem współpracować w tym temacie. Odniosę się do zagospodarowania samego rynku, bo tutaj padło, że wszystkie inne miasta budują. My staraliśmy się i staramy o plac ten manewrowy wojskowy. Jest za zgodą pana wojewody przywrócony nam i zapytam tutaj pana radnego powiatowego Jurku, co zrobiłeś w tym kierunku, żebyśmy mogli jak szybciej otrzymać ten majątek? Bo skoro dostaliśmy budynek piątkę, to zrobiliśmy w nim przychodnię. Jeżeli mamy budynek Stary Dom Żołnierza, też w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego mamy nawet już kolejne propozycje, możemy spróbować go odnowić, ale może się uda i z własnych środków budżetowych. A plac zaplanowaliśmy właśnie na taki piękny skwer, bo on jest, na to się jak najbardziej nadaje, jest duży i nadal jest w zasobach starosty, bo nie mogliśmy tego przejąć. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, kwestia, no tak jak powiedziałam, wyglądu ulic samych. Zgadzam się z tym tutaj, co Darek powiedział, że dużo piękniej by miasto wyglądało, gdybyśmy mieli ładne latarnie jeszcze do tego i mam nadzieję, że jeżeli powstanie ten pierścień, o którym mówiłam, okalający rondo, to wtedy będziemy mogli trochę w tym mieście pozytywniej na główne te ulice spojrzeć i coś zrealizować i zrobić, bo w tej chwili przy tym ciągłym przejeździe tirów przez główne ulice naszego miasta no naprawdę nie ma sensu jakichś daleko idących inwestycji robić. Natomiast wyszliśmy naprzód, bo jest podjęta uchwała, że wszyscy mieszkańcy, którzy będą inwestowali w elewację swoich domów, będą zwalniani z podatku od nieruchomości.
A jak jeżeli zostanie burmistrzem pan Arkadiusz Strzyżewski zamierza w estetykę inwestować?
Drodzy Państwo, tak jak w pozyskiwaniu środków jesteśmy na szarym końcu, tak i estetyka naszego miasta niestety jest no, taka, jaką widzimy. Niestety nie przyciąga ani nas mieszkańców, ani turystów i jest w tej kwestii bardzo wiele do zrobienia. Jeden z niewielu wyjątków to ten skwer przy Piłsudskiego, który został zrobiony. Tak, niestety nasze miasto jest brzydkie, ale i brudne. Brudne są ulice i warto też o tym porozmawiać.
Przecież mamy zamiatarkę, jeździ.
Ja Pani nie przeszkadzałem, jak Pani mówiła.
Przepraszam, ale nie mogę się zgodzić, że brudne są ulice.
Natomiast jeszcze chciałbym się odnieść w kwestii estetyki związanej z jednostką wojskową. Drodzy Państwo, tak jak wszyscy tutaj siedzimy poza mną, wszyscy Państwo tak naprawdę mieli możliwość wpływania na to, żeby te tereny jednostki wojskowej były w końcu zagospodarowane. Niestety nie są, a to uważam za ogromną szansę na rozwój Góry Kalwarii i centrum naszego miasta. Szkoda, że to się nie stało. Ja będę jako burmistrz, jeśli nim zostanę, o to walczył i zabiegał.
Dobrze, to jeszcze niech się pan Stefan wypowie.
Później, tak?
Proszę Państwa, estetykę miasta, jak wygląda, powiedziałem w poprzednich turach. Państwo wypowiadają się, jak poprawić. Włodarze tego miasta no, mieli na to 4 lata i na koniec kadencji mówić, że jeszcze coś można zrobić, chociażby pozamiatać czy uaktywnić Zakład Gospodarki Komunalnej. No, wydaje mi się śmiesznym argumentem po całej kadencji. O tym może mówić kandydat na burmistrza, który nie miał na to wpływu. Jako jedyny przygotowałem projekt z Fundacją Conad, przygotowałem projekt zagospodarowania koszar wojskowych i tutaj Państwo mówicie również nieprawdę, bo ustawa o zagospodarowaniu nieruchomości mówi, że darowizna jest celowa tylko i wyłącznie na zadania samorządu, które jemu podlegają. Więc jeśli ktoś myśli o zagospodarowaniu innym niż to, co jest zapisane w ustawie o samorządzie powiatowym, o zadaniach własnych, czyli lecznictwo, czyli opieka społeczna, czyli szkolnictwo tylko ponadgimnazjalne, a ile już nie wyższe, to opowiada bajki. Ten teren, jeśli będzie własnością samorządu, to może być tylko i wyłącznie zagospodarowany. I ja pod ten, i tak zagospodarowany.
Tak?
I ja pod to zrobiłem projekt, natomiast dzięki staraniom pani burmistrz, bardzo wielkiemu zaangażowaniu, żeby ten projekt nie powstał, pani burmistrz ma wizję hoteli, które nie jest ani zadaniem własnym powiatu, a tym bardziej zadaniem własnym gminy.
Ile pan Stefan starosty masz
Trzeba najpierw zagospodarować swój teren gminny, 8-hektarowy, a później myśleć o zagospodarowaniu terenu jednostki, którym właścicielem jest powiat.
Dobrze, pozwólmy jeszcze panu Jerzemu Kongielowi.
Ja też chciałam jeszcze chwileczkę, bo mogę poprosić w tej rundzie jeszcze o jedno zdanie?
<laughs> Dobrze, jedno zdanie.
Odpowiem pani burmistrz, bo zadała pytanie dotyczące mienia powojskowego, więc pani burmistrz, ja w tej kadencji jestem tylko radnym powiatowym i to radnym opozycyjnym, natomiast w poprzedniej kadencji, kiedy byłem starostą, ja przekazałem 2/3 terenu jednostki w Górze Kalwarii gminie, 1/3 została dla powiatu. Mój poprzednik, starosta Adamiak, przekazał gminie Dom Żołnierza w 1992 roku i jak został sprzedany Ośrodek Kultury na Rybiu, można było te środki przeznaczyć na ten obiekt i go restaurować. Natomiast również mieliśmy spisane porozumienie, bo to wszystko było przekazywane w wyniku porozumienia starosta, pani burmistrz i pan wojewoda. I również było porozumienie, w wyniku którego wystąpiłem do wojewody o zgodę na przekazanie Około 70% terenu poligonu, wszystko co było Limin i tu za stadionem. Natomiast nic z tego nie wyszło. W tej kadencji wszystko nabył powiat piaseczyński. No, wyobrażacie sobie Państwo, co by było, gdyby to się stało za mojej kadencji, jakby prasa pisała o mnie. W tej kadencji była cisza, gmina nie otrzymała nic, powiat przejął całość.
Dobrze, jeszcze krótko pani burmistrz.
Tak, ja jestem zdziwiona wypowiedzią pana Stefana Dunina, bo doskonale pan Stefan, będąc członkiem zarządu, chyba zastępcą nad pana starosty, jest zorientowany, że zostało podpisane z panem wojewodą porozumienie w sierpniu roku 2009 ubiegłego, gdzie będzie zmieniony cel darowizny.
Palcem na wodzie. Palcem na wodzie, to jest pisane.
Jakim palcem podpisał to pan wojewoda, pan starosta i ja.
<laughs> Pan wojewoda.
Ale zaraz, przepraszam, ja chciałam, przepraszam, proszę się, ale to, przepraszam, prawnicy wojewody opiniowali ten projekt i to było opracowane.
Niezgodnie z ustawą o... Tak. Ma pani parafkę prawników wojewody?
Tak, mam. Przepraszam najmocniej, ale...
To jeśli kłamie, to przepraszam.
No ale to proszę nie mówić takich, nie precyzować takich wypowiedzi, bo one nie są zgodne. Podpisał to pan wojewoda.
Ale 8 hektarów pani zagospodarowała.
Jeszcze raz i chciałam, ale panie Stefanie, chciałam powiedzieć, że państwo jesteście właścicielem tego gruntu i tych terenów od 2003 roku.
Dobrze.
I jak przejmowaliście, to wiadomo było, na jaki cel zostało przekazane i mogliście zagospodarować, no. Tak samo i koszary. Może nie być hotelu, choć jest bardzo potrzebny w Górze Kalwarii.
Pani zablokowała rozwój tych terenów.
Dobrze. Dobrze.
Tak.
Fundacja Konard, sam pan wie, że jak sprawdziliśmy, jakie miała fundusze, to sami ci państwo powiedzieli, co wy zrobili, dlaczego pan tego mógł pan zrobić.
Dobrze, ja...